Ciężar gry na prawą stronę boiska. Tam jest Piechniak, ponownie Piechniak, nie było spalonego Radziniewičiusa, wyskoczył w górę i gol!
Bramka.
Nie sięgnął piłki Bueno, ale był tam Wodecki, jeden do jednego, pięćdziesiąta pierwsza minuta. No i przyznam szczerze, że e, będąc bezstronnym obserwatorem tego spotkania, to Odra na to wyrównanie, Andrzej, zasłużyła.
No tak, i tutaj no, miał nosa trener, bo asystentem chyba w tej akcji został Litwin. Bardzo ładnie rozegrana akcja z prawej strony, sklepki. Dobre, bardzo dobre dośrodkowanie.
Zobaczmy tutaj Piechniak za chwilę, tak jest z Radziniewičiusem, ładnie to rozegrali.
Tak. Bardzo ładne rozegranie. Przeciągnął pięknie na drugą, na drugi słupek tutaj.
Kowalski złamał linię.
No właśnie, no teraz jak ocenić zachowanie Michniewicza? Czy, czy nie, czy nie po, zbyt pochopnie nie poszedł do środka? No ciężko go winić też. No. Bardzo dobre, dokładne dośrodkowanie.
Ale to nie była wcale łatwa sytuacja, naprawdę pochwalmy za strzał w tej sytuacji Wodeckiego.
Tak, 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 tak. No świetne uderzenie.